Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z USA. Dzisiaj mamy kolejną dawkę informacji. Najpierw zobaczymy, co się dzieje z tymi kontenerami, ze statkami, czy sytuacja się unormowała. Następnie powiem na temat portugalskiej policji i nie tylko, też ciekawe rzeczy, co zrobili. Kolejna wiadomość, aktor Alec Baldwin poszczelił kobietę na planie filmowym. Następnie powiem na temat prokuratora generalnego Merricka Garlanda, raport Durhama, Biden i co słychać w General Electric. Więc zaczniemy najpierw od tych statków. 19 września ponoć był rekord, bo tych statków w Los Angeles, tutaj niedaleko Long Beach, było około 97. Teraz okazuje się, że został pobity rekord. Tych statków jest już ponad 100, a przez kolejne kilka dni ma dopłynąć kolejne 45 statków z kontenerami. Więc sytuacja się tutaj pogarsza i każdy z tych statków powinien być oddalony od siebie o 2 mile. Tutaj macie takie malutkie na ekranie paseczki. To są właśnie te kontenerowce, które przypłynęły z towarem do Stanów Zjednoczonych i przez kilka tygodni będą tutaj czekać, zanim wpłyną do portu. Tutaj one się rozprzestrzeniają i czekają. Mniej więcej ten teren zajmuje 32 kilometry, czyli to jest 20 mil. I są też olbrzymy, które przewożą około 10 tysięcy kontenerów. Taki kontener ma 6 metrów długości, więc nie ma kto tego dalej rozładowywać ze względu na obostrzenia, które zostały wprowadzone nie tylko w Kalifornii, ale w całych Stanach. Tutaj jest problem z tirowcami, nie ma kto odebrać tych towarów, też jest problem w porcie, nie ma pracowników albo są niewpuszczani do portu. Ponoć prywatne firmy globalistów trzęsą tutaj tym wszystkim i na siłę chyba chcą wywołać jakiś nie tylko niepokój, ale krach w ogóle w ekonomii. Z tego, co słyszałam od jednego z patriotów, który miał ostatnio wywiad, on był byłym agentem CIA, I teraz bardzo mocno działa tutaj po naszej stronie. To powiedział, że prawdopodobnie nie dojdzie tutaj do zagłodzenia nas w Stanach Zjednoczonych. Ten program z głodówką nie przejdzie, ale globaliści będą chcieli jak najbardziej podnieść ceny towarów do góry. Czyli wszystko będzie szło horrendalnie do góry. Na razie jeszcze lecimy na starych towarach, więc nie jest to aż tak zauważalne. No ale wkrótce będzie. Też każdy tutaj rejon w Stanach się różni od siebie, inaczej jest w Chicago, inaczej na Florydzie. Na Florydzie mają tego fajnego gubernatora DeSantisa, który cały czas tutaj walczy o nich i nie da tutaj globalistom za bardzo zniszczyć Florydy. No zobaczymy, jak mu dalej pójdzie, ale trzymamy za niego oczywiście kciuki. I tutaj portugalska policja przejęła 5 ton kokainy, która jest wartości 232 miliony dolarów. Więc puszczę Wam kawałek tego filmiku, czyli tak jak widać na załączonym obrazku, że tutaj statki sobie stoją i czekają na wpłynięcie do portu, a inni tutaj szarżują i robią różnego rodzaju przekręty. Może to jest odwrócenie też uwagi, żeby jak najwięcej różnych dziwnych rzeczy poprzewozić do Stanów i nie tylko. Tutaj jest łódź podwodna, ja po kawałku to puszczę. Niebezpieczna akcja, ale mają. Także tutaj, tak jak widzieliście, w końcu dostali się do tej łodzi podwodnej, zabrali tą kokainę, przejęli ją, zaresztowali osoby z Peru i z Hiszpanii, które były bardzo mocno w to zaangażowane. Czyli też te statki, które tam stoją w Los Angeles, przyczyniły się do tego, że cała uwaga wszystkich skierowana jest w tamtym kierunku, a gdzie indziej po prostu wszystko jest, może przechodzić płazem. Takich filmików jest bardzo dużo. Ja już widziałam te filmiki i w 2019, i w 2020, także to nie jest pierwsza akcja właśnie, że tutaj policjanci przejmują właśnie łodzie podwodne z narkotykami i z innymi rzeczami nielegalnymi. Na pewno znacie taką dużą firmę General Electric, co się stało w południowej Karolinie, gdzie ta firma ma swoją siedzibę.
W czwartek zaczęło strajkować i się stawiać około 100 pracowników. Co zrobili? Powiedzieli, że jeżeli są takie, a nie inne obostrzenia, z którymi oni się nie zgadzają, no to oni w takim razie nie idą do pracy. Więc coś się zaczyna dziać, ludzie zaczynają po prostu mówić nie na różnego rodzaju obostrzenia, które są cały czas wprowadzane. Co tydzień jest coraz gorzej. I tutaj mamy Alana Baldwina, który na planie filmowym niestety poszczelił dwie osoby, w tym jedną kobietę, dyrektor fotografii z Ukrainy Halina Hutchins, niestety została przewieziona do szpitala i tam zmarła. Joel Souza został poszczelony i ranny. Co się stało? Jak to w ogóle doszło do takiego czegoś? Alan Baldwin jest w szoku. Dlaczego o nim mówię? To nie jest osoba, która jest po naszej stronie. Nazywają go demonem hollywoodzkim, więc no karma go dopadła, może coś innego, może to było zaplanowane. I tutaj Alan Baldwin zadaje pytanie, jak to się stało, dlaczego ja dostałem taki pistolet, który wystrzelił. Ogólnie na planach filmowych dają pistolety, które mają taki puder w sobie i powinni oni stać mniej więcej 20 stóp od danej osoby. Oczywiście do tego się nie dostosowują, ale co ciekawe, pytano go wcześniej, słuchaj, wybierz sobie pistolet, czy chcesz nosić przez ramię, czy chcesz nosić tutaj za paskiem. I on powiedział, że fajnie będzie, jak będę miał tutaj ten pistolet przewieszony. No i co się stało? Wyszczelił ten pistolet, okazało się, że tam były prawdziwe naboje chyba, albo jeszcze się dowiemy jakichś innych dziwnych historii. No i niestety dziewczyna z Ukrainy zmarła, więc czy to był jakiś właśnie atak na Alana Baldwina za to wszystko, co zrobił, bo nie ma dobrej opinii. Już się aż tak nie będę wgłębiała, co on zrobił. Może w przyszłości o tym powiemy, albo jak będę miała więcej wiadomości na ten temat, to na pewno Wam powiem, czy coś słychać tutaj w tej sprawie. No i tutaj mamy Joe Biden. Na pewno pamiętacie, że na granicy Teksas i Meksyk zaprzestano kończenia budowania tej ściany, która miała chronić ludzi, którzy tam mieszkają, no i też ludzi, którzy pracują na granicy. Więc co tutaj z tym Joe Bidenem? Za nasze pieniądze przestraszony Joe będzie budował sobie płot w swojej willi, którą ma na plaży Delaware. Proszę bardzo, tutaj 500 000 z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników idzie na właśnie taki płot. A taki płot by się przydał właśnie na granicy Teksas-Meksyk. No ale tam Joe Biden twierdzi, że nie potrzeba takiego płotu, ale u siebie na plaży czuje się zagrożony, więc potrzebuje mieć taką ścianę. Także hipokryzja, hipokryzja, jeszcze raz hipokryzja.
Więc robią z siebie po prostu teatrzyk. I tutaj mamy kolejnego gagatka, prokuratora generalnego Merricka Garlanda, który zażądał od FBI, wydał taki dokument, żeby FBI ścigało rodziców, którzy stawiali się przeciwko programowi nauczania, którym jest w szkołach do tej pory. Jest to program tak zwany CRT i on jest przeciwko białym, czyli pokazuje białych jako rasistów, że nienawidzą czarnych, nienawidzą Meksykanów, Azjatów i tak dalej. I co się okazuje, jego zięć sprzedaje właśnie tego rodzaju książki i materiały do szkół i tak zarabia jego cała rodzina potężne pieniądze. I jak w ogóle do tego doszło, że takie coś ludzie znaleźli na temat właśnie prokuratora generalnego. Po tym, jak wypuścił ten raport na tych rodziców i kazał ich dogłębnie sprawdzić, każdą rodzinę po kolei w całych Stanach Zjednoczonych, no to rodzice się zebrali, może by były jakieś przecieki informacji i dowiedzieli się właśnie, że jego zięć sprzedaje tego typu materiały. Tu jest jego zięć po lewej z jego córką Rebeką Garland. No i rodzinka tutaj zarabia na książkach dla dzieci. A rodzice powiedzieli dość, my nie chcemy uczyć dzieci nienawiści, chcemy, żeby te wszystkie materiały tego typu zostały usunięte ze szkoły, z historii i żeby dzieci w końcu się uczyły tak naprawdę, jak faktycznie było, a nie oczerniania po prostu jednej rasy, a windowania drugiej rasy. Podobało mi się w ogóle przesłuchanie tego prokuratora generalnego Merricka Garlanda, gdzie na przesłuchaniu wyparł się, bo tutaj Mr. Johnson, który prowadził to przesłuchanie, powiedział: słuchaj, ty powinieneś się dostosować do etyki zawodowej. Czy ty to zrobiłeś? Czy to w ogóle wiesz, co to jest etyka zawodowa? On mówi, że bardzo dobrze wiem i przez wszystkie lata stosowałem się do tego. Nie powiedział, że dalej się stosuje, tylko użył czasu przeszłego. I tutaj oczywiście złamał prawo federalne ten prokurator generalny, nie ma respektu do konstytucji, no i nie godzi się na dochodzenie w tej sprawie, bo tutaj ma być takie dochodzenie. Więc zobaczcie, jak się wszystko oczyszcza. No zawsze giną ludzie niewinni, niestety, ale dużo meneli w tym tygodniu dostało po prostu tutaj po głowie. Jest ich dosyć dużo i będziemy na pewno w następnym roku, jeszcze w następnym, oczyszczać ziemię z takiego typu osób. No ale w końcu wygramy i w końcu ta ziemia będzie <laughs> wyglądała inaczej bez tych osób. I tutaj mamy częściowo raport Durhama, to nie jest jeszcze cały raport, to jest 81 tysięcy stron, czyli około 6 tysięcy dokumentów, dowodów przeciwko Michaelowi Sussmanowi, czyli byłemu prawnikowi Hillary Clinton. Durham znalazł dużo e-maili, nagrań, przesłuchań świadków pod przysięgą, różnego rodzaju nagrań telefonicznych między właśnie Michaelem Sussmanem a Hillary Clinton i organizacją Hillary Clinton, ale także innymi firmami. Tutaj Michael Sussman kłamał pod przysięgą, że pracuje dla siebie i z nikim nie jest powiązany. Okazuje się, że był powiązany właśnie z Hillary Clinton, pracował dla dużej firmy technologicznej. Oprócz tego Fusion GPS współpracował tutaj z tym byłym prawnikiem Hillary Clinton i oczywiście jej organizacją i śledzili kampanię Trumpa w 2016 i śledzili także jego ludzi. Także jest dużo różnych dowodów, które naprawdę pokazują tego Michaela Sussmana, ale także całą organizację Hillary Clinton i jej rodzinkę właśnie w złym świetle. Ostatnio o tych Clintonach coś się dużo słyszy, bo i Bill Clinton znalazł się w szpitalu w Kalifornii i Hillary Clinton miała wywiad w ABC News, także wszystko coś to się razem łączy. Ale wiele z Was się pyta, no to dlaczego ten John Durham nic nie robi, dlaczego nie aresztuje tych wszystkich ludzi? John Durham miał podpisaną umowę na zgromadzenie dokumentów i dowodów i on z tego ma się wywiązać, a inne osoby są od aresztowania, tak? John Durham nie ma uprawnień do aresztowania ludzi, na których zebrał dowody. To powinno trafić do Sądu Najwyższego i miejmy nadzieję, że w końcu trafi, bo ludzie to wszystko widzą. Tylko że bardzo dużo informacji jest ukrywanych. Ani w mediach głównego nurtu nie dowiemy się za dużo na ten temat, na temat różnych protestów, na temat co tak naprawdę dzieje się w Stanach Zjednoczonych, ale na całym świecie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak wpisujecie coś w wyszukiwarkę Google, no to jest ciężko znaleźć, chyba że Wam ktoś da dokładnie hasło, czego szukać, to wtedy da radę to znaleźć, a tak jest bardzo ciężko. Także algorytmy blokują, żeby ludzie nie mieli dostępu do informacji. No i na koniec zaproszę te osoby z Was, które chcecie dołączyć do tego kursu czakry, kryształy oraz olejki eteryczne 5 listopada. Połowa miejsc na ten kurs o czakrach, kryształach i olejkach jest już zajętych, ale jeszcze możecie do mnie napisać na e-mail klubnabosso@gmail.com i ja Wam wyślę wszystkie informacje i cały plan kursu, co będzie w tym kursie zawarte. Jest to kurs 7-tygodniowy. Oprócz tego mamy platformę, na której są materiały. Będziemy się spotykać raz w tygodniu i będziemy też omawiać, za co jest odpowiedzialna poszczególna czakra, czyli punkt energetyczny, jakie procesy zachodzą w danym punkcie energetycznym, jak prawidłowo używać danej czakry, jak rozpoznać, że masz z nią problem, jakie choroby, emocje są powiązane z danym punktem energetycznym w ciele. Powiemy także na temat aury i wielu innych ciekawych, dodatkowych informacji. Także powiemy, jak pomóc sobie olejkami eterycznymi i zbalansować sobie właśnie te punkty energetyczne. Jeżeli będziecie mieli te wszystkie punkty energetyczne zbalansowane, to wpłynie to na Wasz rozwój i także powodzenie w życiu. Będziecie mieli mniej problemów ze zdrowiem. Kolejny kurs zaraz po tym, i to już będzie ostatni kurs w tym roku, to jest kurs aromaterapii dla początkujących, czyli dla tych osób z Was, co chcecie się wgłębić w tajniki aromaterapii. Jesteście na początku swojej drogi, część z Was jest kompletnie nowa w tym temacie, to właśnie jest kurs dla Was. Jest to kurs 5-tygodniowy, gdzie nauczycie się, jak używać olejków eterycznych na co dzień, w bezpieczny sposób, w efektywny sposób, jak tworzyć własne mieszanki z olejków eterycznych, na przykład na daną emocję, jak zrobić swoje naturalne perfumy z olejków eterycznych, jak zrobić swój krem, dezodorant, inne produkty naturalne też omówimy na tym kursie. No i ten kurs jest też bardzo rozbudowany, składa się z ponad 60 wideo na platformie, oprócz tego jedno spotkanie ze mną w tygodniu przez 5 tygodni, więc dużo, dużo ciekawostek. Zapraszam Was serdecznie, dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam niesamowitego, pięknego, słonecznego weekendu i widzimy się za kilka dni. Mam nadzieję, że kolejne menele zostaną aresztowane. Trzymajcie się, ciao, pa!